Cześć, siemano, witam was serdecznie na kanale Obstawiamy i jak zawsze na sam początek, zanim przejdziemy do konkretów, prośba o kliknięcie łapy w górę pod filmem. Dziękuję serdecznie, jeżeli to zrobiliście. To jest bardzo mały, miły gest i bardzo pomaga, jestem mega wdzięczny. Słuchajcie, lecimy z waszymi kuponami na niedzielę, czyli standard. Oczywiście promocja bez ryzyka przegranej na pierwszym kuponie, oczywiście konkurs, no i konkrety. Słuchajcie, jeżeli nie macie konta w Betclicu, a założycie je z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem i użyjecie kodu promocyjnego Obstawiamy 50, tak jak teraz widzicie, to możecie sobie stworzyć pierwszy, obojętnie jaki kupon za 57 zł. Jeżeli nie wejdzie, wraca do Was 5 dych, które od razu możecie wypłacić, nic nie trzeba obracać, jest to świetna promka dla nowych graczy. Jeżeli ten pierwszy kupon okaże się wygrany i to nieważne, czy wejdzie 300 zł, czy 3000, to również wszystko od razu możecie wypłacić, nic nie trzeba obracać. Odsyłam do pierwszego komentarza pod tym filmem, rejestracja zajmuje 2 minuty i można tworzyć pierwszy kupon. Zanim przejdziemy do konkursu, zapraszam do naszej grupy, ponad 74 tysiące użytkowników, mnóstwo się dzieje każdego dnia, grupa facebookowa, link w opisie pod tym filmem i zapraszam na naszego Instagrama. Dzisiaj tam mamy konkursik, jest piłka do wygrania, więc koniecznie wskakujcie, albo na telefonie wklepcie sobie Obstawiamy na Instagramie, albo link w opisie pod tym filmem. Serdecznie, serdecznie zapraszam do sprawdzania. No i lecimy z konkursem, jak zawsze 5 dych do wygrania. Co trzeba zrobić, żeby o nie powalczyć? Subskrybować kanał, zostawić łapę w górę pod filmem i w komentarzu typujecie dokładny wynik. Minutę pierwszej bramki w dzisiejszym meczu pomiędzy PSG a Monaco. Dodatkowo dopisujcie swój login gracza z Betclica. Typujemy do 21, komentarze edytowane, dodane po tej godzinie bez loginu gracza na Betclic nie biorą udziału w zabawie, czyli powiedzmy sobie szczerze, taki standard. No i powoli przechodzimy, moi drodzy, do typów. Zaczynamy od propozycji, którą podesłał tutaj Krzysztof. Krzysztof gra sobie solidnego dubelka za mocną stawkę. Oczywiście rozbił sobie stawkę na dwa kupony, żeby ominąć ten dodatkowy podatek. Mamy kupon za 750 zł i za 800 zł, więc od razu lecimy z argumentacją, żeby tutaj nie przedłużać. City po raz kolejny wywalczyło komplet punktów, tym razem w starciu z Evertonem udało się wygrać w stosunku 1-3 w meczu wyjazdowym. Wygrana ta umocniła obywateli na prowadzeniu, o czym jeszcze w grudniu, tak szczerze mówiąc, mogli tylko pomarzyć. Arsenal z kolei wreszcie zagrał dobre spotkanie w Leeds. Kanonierzy grali również w Lidze Europy w czwartek, co oznacza, że mieli jeden dzień mniej jakby na odpoczynek przed starciem z City. No ekipa Guardioli gra mocno ofensywny futbol, a przy takiej skuteczności no potrafi strzelić kilka bramek. Arsenal tutaj też powinien mieć swoje okazje i w związku z tym tutaj Krzysztof idzie w overka meczowego 2,5 goli. Po moim zdaniem bardzo dobrym i fajnym kursie. Drugie spotkanie. PSG po wpadce z Lorient rozegrało kilka bardzo dobrych spotkań. No powiedzmy sobie szczerze, ograli m.in. Barcelonę 1-4 we wtorkowym meczu. Warto tutaj wspomnieć, że Paryżanie rozgrywali ten mecz bez Neymara, a pierwsze skrzypce rozegrał Mbappé, który ustrzelił hat-tricka. Monaco ostatnio się nie zatrzymuje. Do meczu z PSG przystąpią jednak po remisie z Lorient, które raczej trzeba rozpatrywać w kategorii lekkiej niespodzianki. Zarówno ekipa z Księstwa, jak i PSG lubią grać ofensywny futbol, co potrafi generować rzuty rożne. Tutaj prym wiedzie zdecydowanie Monaco, które konsekwentnie nabija ich całkiem sporo. Ten mecz powinien być otwartym widowiskiem i tutaj Krzysztof stawia na 9 rzutów rożnych i mamy takiego dubelka z overka Z overka goli i rożnych, więc trzymamy kciuki, bo tutaj fajna kasa na kuponie się smaży. Przechodzimy do drugiego kuponu. Drugi kupon to jest Trebel od Marcina, 300 zł na stawce, 905 zł do wygrania. No i pędzimy od razu kilka słów na temat tych typów. Lipsk po bardzo słabym występie w Lidze Mistrzów z Liverpoolem będzie miał okazję do szybkiej rehabilitacji. Ekipa Red Bulla we wtorkowym meczu nie zdobyła nawet bramki, co ostatnio im się zdarzyło dopiero 19 grudnia. Hertha gra ostatnio fatalnie, do serii porażek dołożyli remis ze Stuttgartem. Nie upatrywałby tutaj Marcin jakiegoś wielkiego przełamania i światełka nadziei. Jeśli ekipa z Berlina nie poprawi mocno swojej gry, to za kilka tygodni będą głównym faworytem do spadku. Goście muszą popracować, aby zmazać plamę z Ligi Mistrzów, a rywala do tego mają idealnego i tutaj mamy propozycję na czyste zwycięstwo. Dalej, Slavia w meczu z Pardubicami pokazała, że poprzedni remis był tylko wypadkiem przy pracy. Zagrali bezbłędnie z tyłu, dokładając aż 3 gole swojemu rywalowi. Teplice wybierają się do Pragi po dwóch porażkach z rzędu. Fatalna forma w ostatnich dniach to powoli przybliża ich do strefy spadkowej. Co prawda gospodarze rozegrali w czwartek mecz w Lidze Europy, jednak mają na tyle głęboki skład, tutaj zdaniem Marcina, że nie muszą się martwić o jakość piłkarską. No stawia tutaj na zwycięstwo Slavii i co najmniej 2 gole w spotkaniu. I trzeci typ, gra PSG z meczu na mecz wygląda coraz lepiej, szczególnie jeśli chodzi o ofensywę. Ostatnie mecze to popis strzelecki w ich wykonaniu, aż 11 strzelonych goli w ostatnich 5 meczach. Jeśli chodzi o Monaco, to potrafią oni zaprezentować futbol bez trzymanki. Daleko nie trzeba szukać takich przykładów. Dwie kolejki temu w lidze wygrali 3-4 z nim na wyjeździe, a w ostatniej rundzie zremisowali 2-2 z Lorient. Obie ekipy są mocno ofensywne i lubią popełniać błędy z tyłu, szczególnie przy mocnym ataku rywala. Jeśli chodzi o błędy, częściej popełnia je Monaco, co nie zmienia faktu, że sami też potrafią strzelić często więcej goli od przeciwnika. W tym meczu mamy propozycję na overka 2,5 goli od Marcina. Czyli fajny kupon, mocno trzymamy kciuki, żeby to się udało i pędzimy dalej. To jeszcze dwa dubelki i jedno takie większe ako, które ostatnio na koniec zawsze wrzucamy. Teraz mamy kupon od Jarka za 500 zł. Mocna stawka, nieco ponad podwojenie, 1183 zł do wygrania. Mamy tutaj, moi drodzy, Szkocję i mamy Szwajcarię, czyli również nieco, nieco niszowe te ligi. Celtic pomimo raczej pewnego rozstrzygnięcia w lidze nie spuszcza z tonu. Ostatnich 5 meczów w ich wykonaniu to komplet punktów i popis ofensywy, która zdobyła 13 goli. Na mistrza szans już raczej nie mają. Niemniej cieszy na pewno taka postawa w końcówce sezonu. Teraz wybierają się na mecz z Ross County, który zamyka tabelę z 23 punktami. Defensywa Ross County jest drugą najgorszą w lidze, mają 53 stracone gole. Celtic jest w dobrej formie i nie powinien mieć tutaj problemu z wywalczeniem kompletu punktów. Dodatkowo Jarek dokłada overka 2,5 goli w całym meczu. W Szwajcarii na mecz z liderem wybiera się ekipa Servette. Goście od trzech spotkań nie potrafią wywalczyć kompletu punktów. W tych meczach zdobyli tylko 2 punkciki. Niemniej ich mecze z reguły są overowe i tylko w ostatnim obejrzeliśmy 2 gole. W pozostałych 4 spotkaniach wstecz padały co najmniej 3 bramki. Young Boysi z kolei do tego meczu przystąpią po występie w Lidze Europy, co będzie szansą dla gości. Niewątpliwie trener może zdecydować się na roszady w składzie. Ekipa z Berna ma sporą przewagę nad drugą Bazyleą i mogą sobie tutaj pozwolić na taki manewr. Jarek liczy, że goście spróbują coś ugrać, a mecz będzie ofensywnym widowiskiem i zobaczymy co najmniej 3 gole. No jest wiara tutaj, widzę, w ten Celtic z overkiem i overek 2,5 goli w Szwajcarii, no bo 500 zł to już jest naprawdę sporo kasy, 1183 zł do wygrania.
Trzymamy kciuki, trzymamy kciuki, żeby to się udało. Lecimy do kolejnego dubelka i to jest dubelek od Adriana. We Włoszech czekają nas derby Mediolanu, co tu dużo mówić, obie ekipy na przestrzeni sezonu spisują się wyśmienicie. Dodatkowym smaczkiem jest fakt, że tym razem derby Mediolanu będą również spotkaniem o pierwsze miejsce w lidze. Delikatnym faworytem według bukmacherów jest tutaj Inter i Adrian się z tym zgadza. Ekipa Lukaku już pokonała Milan w ćwierćfinale Pucharu, dodatkowo Rossoneri przystąpią do tego starcia po wpadce ze Spezią. Goście oprócz lepszej jakości w składzie są też w dużo lepszym momencie, jeśli chodzi o dyspozycję. Rzadziej przytrafiają mi się wpadki i w opinii Adriana to oni są tutaj faworytem do Scudetto w tym sezonie. Jeśli chodzi o ten mecz, idzie w stronę gości i podpiera ich zwycięstwo remisem oraz liczy na co najmniej dwa gole. No i oczywiście La Liga, mecz Barcelony z Kadyksem. Barcelona spisuje się ostatnio fatalnie i choć ostatni ligowy mecz wygrali wysoko, tak no dwa bardzo ważne starcia w pucharach przegrali. Na tle lepszego rywala wyszły na jaw wszystkie mankamenty, a Blaugrana tymi dwoma meczami mocno skomplikowała sobie sprawę jakiegokolwiek trofeum w tym sezonie. Kadyks wybiera się do Barcelony po czterech porażkach z rzędu. Mecz na Camp Nou na pewno nie będzie dla nich najłatwiejszy, niemniej mogą poszukać swoich szans w starciu z podłamaną ekipą Koemana. Niemniej tutaj Adrian spodziewa się, że gospodarze będą szukać przełamania i to oni będą prowadzić grę, a Kadyks poszuka swoich szans z ewentualnych kontrataków. Liczy, że Barcelona trochę się pomęczy i zanim strzeli pierwszego gola, nabije trochę kornerów i tutaj w overka rzutów rożnych meczowo idzie sobie Adrian. 225 zł na stawce, 540 zł do wygrania, czyli mocno tutaj trzeba trzymać kciuki, żeby to się po prostu udało. I mamy jeszcze takie większe ako od Rafała i tak jak zawsze ostatnio tutaj bez argumentacji po prostu możecie sobie sprawdzić, może coś wam wpadnie w oko, bo tutaj też sporo niszowych tych lig i typów. No, stawka nieco mniejsza niż na poprzednich kuponach, ale wygrana bardzo fajna, bo oczywiście więcej typów, trochę większy ten kurs ogólny. I słuchajcie, na dzisiaj to było na tyle. Oczywiście trzymamy kciuki, żeby jak najwięcej tego siadło, żeby jak najwięcej kuponów było zielonych. Pamiętajcie, że to są propozycje innych graczy, więc nie sugerujcie się tutaj w 100% na ślepo, żeby do nikogo nie było pretensji, bo to tak być nie może. Jeżeli coś wam się podoba, to przemyśleć po swojemu i ewentualnie wtedy wrzucać na kupon. A ja zapraszam na naszego Instagrama. Tak jak mówiłem, dzisiaj konkurs Piłka do wygrania. Zapraszam do naszych grup, linki w opisie pod tym filmem. Zachęcam do subskrypcji kanału, żeby było nas tutaj coraz więcej. No i lecimy dalej. Trzymajcie się, wygranych kuponów. Na razie.